Wojny polsko-rosyjskie w latach 1604-1608, 1609-1618 i 1632-1634. W 1584 roku zmarł ostatni przedstawiciel dynastii Rurykowiczów, dynastii, która władała Rusią Kijowską od samego początku, Iwan Groźny. Jego jedyny potomek, Dymitr, zmarł i w związku z tym rozgorzały spory o tron, zamieszki, wojny wewnętrzne. W wyniku tych wojen Borys Godunow przejął władzę, rządził w latach 1598-1605, ale był to cały czas czas walk wewnętrznych, osłabienia kraju i tym faktem postanowili skorzystać się polscy magnaci. Widzimy tutaj na mapie przedstawione posiadłości największych magnatów w Polsce. Byli to ludzie, których stać było na wystawienie własnych armii. Niechętnie płacili podatki królowi na wojny ze Szwecją czy z innymi krajami, ale sami byli w stanie wystawiać armię i prowadzić prywatne wojny. Za namową wojewody sandomierskiego Jerzego Mniszka zorganizowano wyprawę do Rosji w celu przejęcia tam władzy. Znaleziono człowieka, który podawał się za cudem ocalałego syna Iwana Groźnego Dymitra, nazwany później Dymitrem Samozwańcem, i razem z armią magnacką ruszył do Rosji. Udało im się bez problemów zająć Moskwę, mieli poparcie wielu miejscowych bojarów, a w roku 1606 żoną Dymitra Samozwańca została Marina Mniszech, córka wojewody sandomierskiego. Ich wspólne rządzenie nie trwało zbyt długo. Rosjanie byli niezadowoleni władzą Dymitra Samozwańca i w następnym roku zabili go, a jego małżonkę, carycę Marinę Mniszkówną, uwięziono. Magnaci się nie poddali, zorganizowali drugą wyprawę. Znaleźli następną osobę, która podała się, że jest cudownie ocalałym Dymitrem, tym razem cudownie ocalałym z egzekucji, która miała miejsce rok wcześniej. Oczywiście jego małżonka Marina potwierdziła, że tak, to jest jej mąż i razem z nim, z armią magnacką, udano się w stronę Moskwy, aby tym razem jego posadzić na tronie carskim. Niestety dla magnatów wyprawa okazała się nieudaną. Armia ugrzęzła na oblężeniu.
Ławry w Sergiejewie Posad musiała wrócić do Polski. W następnym roku Szwecja i Rosja zaczęły wspólne działania w Inflantach. Sojusz szwedzko-rosyjski skłonił tym razem już króla polskiego Zygmunta III Wazę do interwencji w Rosji. Siły krajów wyglądały następująco. Polska 9 milionów ludności, Rosja więcej, bo 14, ale podobnie jak przy poprzedniej wojnie, jeżeli popatrzymy na poziom bogactwa krajów, to Polska wyprzedzała znacznie Rosję. Zebrano sporą armię i wyruszono na Moskwę. Najważniejszą twierdzą po drodze do Moskwy było Smoleńsk i oczywiście zorganizowano oblężenie Smoleńska. Szwedzi przysłali Rosjanom posiłki. Połączona armia rosyjsko-szwedzka wyruszyła pod Smoleńsk, ale po drodze została zaatakowana przez armię pod dowództwem Stanisława Żółkiewskiego, hetmana polskiego. Armia polska liczyła 7 tysięcy żołnierzy, armia kierowana przez brata Wasyla Szujskiego 30 tysięcy, a armia szwedzka 8. Pomimo przewagi liczebnej wroga Żółkiewskiemu udało się rozbić oddziały wroga pod Kłuszynem. Było to bardzo silne zwycięstwo. Na wieść o nim kolejne twierdze poddawały się armii polskiej aż do garnizonów w Moskwie i kiedy armia polska wkroczyła do Moskwy, bojarzy rozpoczęli negocjacje w sprawie przekazania władzy synowi króla Zygmunta III Wazy, Władysławowi IV. Jednakże warunek polegający na tym, że Władysław miałby jako car przejść na prawosławie, nie spodobał się religijnemu ojcu i nie doszło do porozumienia. Wkrótce doszło do buntu Rosjan przeciwko polskiej okupacji i rozpoczęła się dalsza część wojny. Załoga polska na Kremlu, czyli w twierdzy w stolicy Rosji, została oblężona, a król polski zebrał armię w celu niesienia pomocy oblężonym.
W 1612 roku armia polska dotarła pod Moskwę i nie udało jej się przebić w toku bitwy pod Moskwą i udzielić pomocy załodze. Załoga musiała się poddać. Nie oznaczało to końca wojny, ale w 1613 roku wybrano nowego cara, Michała Romanowa, który dał początek dynastii rządzącej w Rosji aż do końca cesarstwa, do początków XX wieku. I w 1618 roku zawarto z Rosjanami rozejm w Dywilnie, na mocy którego Polska otrzymywała ziemię smoleńską oraz księstwa czernichowskie i siewierskie. Zwycięstwo nad Polakami i wyzwolenie Kremla w 1612 roku Rosjanie uważają za zakończenie pewnej epoki wielkiej smuty, czyli czasu zamętu w Rosji i początku budowania nowej siły państwa rosyjskiego. Jest to wydarzenie na tyle ważne, że od kilku lat w Rosji obchodzi się święto właśnie w rocznicę wyganiania Polaków z Kremla. Do kolejnych zmagań pomiędzy Rosją a Polską doszło w latach 1632-1634. Wówczas to Rosja, która wielokrotnie była namawiana do ataku na Polskę przez innych naszych wrogów w postaci Szwecji i Turcji, zebrała wojska i ruszyła na Polskę. Szybko okazało się, że polska armia była sprawniejsza. Rosjanie najpierw zostali wyparci z terenów polskich, a później zaczęto oblegać zamki na terenie Rosji. Zmusiło to Rosjan do negocjacji i do zawarcia pokoju, na mocy którego Polska zachowywała większość ziem zajętych jeszcze w poprzedniej wojnie i zrzekała się ona prawa do tronu rosyjskiego.